Może być czasami.
No co ty?
Niech leży, wyciągamy.
Tylko na ksywę.
I, i zobacz, sprawdź, ja tutaj jestem przynajmniej do pierwszego. Nie musisz tego, ja już na bank.
Przywieźć, tak? Muszle te takie, wie pan, takie, jak one się nazywają? Wojtek? Takie gładkie, ładne, nakrapiane, też australijskie.
Te perełki takie?
O, coś takiego, takie duże i takie kolczaste. Dobra, przywiozę. Pan jest co, co tydzień, tak? I dzięki.
Sobie załóż, proszę.
Tego Semflexa sprzedałem.
Aha.
Wie pan, mam jedną
No fajnie.
Za czterysta pięćdziesiąt złotych. Chyba dobra cena, nie?
Tak ciężko chodzi na tym, tym centralnym, nie wiem jak to uruchomić, bo to nie żaden, no tak ciężko chodzi, no, no, no to i to.
No, no, no.
No ale się trochę nie wiecie, panowie.
Tutaj to po złotówce, ja chyba Leo, tutaj sobie bierze. Tak.
Poszłam dookoła i poschodziłam się, pytałam, ile to kosztuje, ile to. No,
W jakiej cenie?
sto dwadzieścia.
Dałeś kominkowy masek. Ładny. Tylko że no trzeba odmalować albo co?
Kraków. Bo Kraków to taki, wie pan, tak, bardzo nie było, coś się wysypało, chyba ktoś woreczek jakiś znalazł na strychu, nie? Albo skrzyneczkę. Troszkę pokazało się, ale to się pokazało bardzo na krótko, nie? Już nie ma. Ja mam dwie. Jedną sobie zostawiłem, jedną oddałem.
Z tyłu swoim imieniem i nazwiskiem, żeby było.
Halo?
No.
No, chodzimy, nie? Tutaj dopiero na tym placu, za tym takim namiotem.
A jak trafię ładny rodzaj drewna? Ten jest klejonka, jak to mówią, ale ten już jest powiedzmy monolit i trafiłem bielutkie ładne.
cyrkiem. No.
Jeśli przejedzie, spróbuję przejść, no, bardzo nie mam gdzie, ale...
Wszystkie wziąłem kryształy, ale była piękna karafka taka z tym orłem. No, były fajne rzeczy. A paterki to się bałem wziąć do samochodu i dlatego jest jeszcze.
No ładna patera, bardzo ładna. O, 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 o to ciekawe z kitelu, o te, o te zabezpieczenia ciekawe, fajne.
Закладується і все. І нічого робити не треба. Дивись, я сьогодні не ловлю.